Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj będzie się działo, bo pierwsze mecze FUT Champions za nami. Meczyk przeciwko składowi za 10 milionów końców. My zaczynamy paczką za 10 tysięcy końców. Jest Francja, jest PS, ale też Diani może? Nie, jest Cascarini, okej. Troszkę za nie mówiłem. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy trafiliście coś ciekawego z nowego eventu. No oprócz tego troszkę paczuszek, trochę meczyków, no i działo się sporo, także startujemy po wyborze pików, bo tu widzę, że jeszcze piki. Niech będzie tutaj ta Renard, chociaż to w sumie nie ma znaczenia, bo ona jest niegrywalna. Oprócz tego, Boże, myślałem, że Yaya Touré, a to tylko King. Gomez, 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 King. Niech będzie King. Może w tej defensywie. No i teraz pytanie, czy jakaś ciekawa ikona dołączy? Puyol i Raul. Wybieram Raula, bo ma fineski, także startujemy. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, to partnerem dzisiejszego materiału jest oczywiście Etoto, który przygotował dla Was bonus w wysokości 2222 zł. To wszystko oczywiście z kodem United. No i oczywiście ten bonus też zawiera, słuchajcie, zakład bez ryzyka właśnie za 222 zł, który nie wymaga później jakiegoś obrotu. Ponadto, moi drodzy, jest też przygotowany mega kursik dla Was, tym razem na mecz Legia versus Raków i ten kurs 200 jest właśnie na wygraną Legii Warszawa. Tutaj między innymi trzeba, słuchajcie, po prostu dokonać depozytu w wysokości minimum 100 zł, no a wtedy pojawi Wam się taki właśnie zakładzik Legia versus Raków. Wszystkie szczegóły oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. Jeżeli chodzi o mój kuponik, sami zobaczcie. Tak prezentuje się, moi drodzy, mój kuponik. Już został, słuchajcie, dwa mecze zostały rozegrane, bo Lech Poznań Puszcza Niepołomice. Tutaj postawiłem, że Lech wygra z handicapem, wygrali 4-1. Ponadto Bilbao Almeria, że Bilbao co najmniej strzelą dwie brameczki, strzelili 3, także te dwa zdarzenia już weszły na kuponie. Jeszcze mamy zwycięstwo United, Tottenhamu, Realu, Lipska i Bayernu. I słuchajcie, za postawione 100 zł do wygrania 1262 zł 69 groszy, także trzymajcie kciuki, ja trzymam kciuki za Was, no i moi drodzy, oczywiście pamiętajcie, żeby się rejestrować z kodem United i oferta skierowana dla osób tylko i wyłącznie pełnoletnich. Wszystkie szczegóły oczywiście w opisie tego filmiku, no a my przechodzimy do dymów FUT Champions. Okej, moi drodzy, mamy paczkę za 50 tysięcy. Rozgrzewkowo, przed FUT Champions, prognoza. Francja napastnik, no tak. I leci mi Le Sommer. Le Sommer, ty parówko jedna. Ech, no dobrze, zobaczmy kto w środku. O, nic, a nic. Ach.
Aha, Carlos, ty! Kurw. Co jest? Co jest? Co jest? Bilans 0-0! Skład za ile? 20 milionów? Ile Ronaldinho warty? No to zobaczmy. Auri Ronaldinho. Pierwszy mecz. Zobaczmy, Neymar. Neymarito 1-0. Skład za 100 milionów nie da rady. Sorry za skilla. A Mariusz Rashford ma power shota. Bruno Fernandes, lecisz Misia! Misia! Misia ma power shota, ale Misia zrobi rollbola i strzela do pustej bramki 2-0. Auri, Carlos, Ronaldinho nie dają rady. Misia Balak przeprasza za skilla. Zobaczmy, zobaczmy. Erling Haaland broni Edwin van der Sar. Kapitalne przesunięcie bramkarza sprawiło, że bronimy to, ale teraz tu trzeba uważać. Paul Scholes, wrzutka. Broni Edwinek, broni Edwinek. Byle. Góra, góra, pięknie. 3 na 2, 3 na 2. Tak jest. Power. Tak jest, 3-0, 3-0 Mariusz Rashford. Dziękuję bardzo. Skład odprawiony z kwitkiem za kilkanaście, a może i kilkadziesiąt milionów, kto to wie. Mamy rage quit, mamy rage quit, proszę państwa. A my przechodzimy do meczu numer 2 FUT Champions. Zobaczmy Tornado Osiek versus Rayo Esports. Tornado Osiek, jest to znany zespół. I zobaczmy, Antoine Griezmann, trzeba uważać, Adeyemi, ujojoj, mocne skrzydełka jest Musiała. 5 gwiazdeczek, okej, okej, dobrze. I Grzesiu Kobel, który w pierwszym meczu bronił wszystko, absolutnie, absolutnie wszystko. Co pokaże Wiciu? Już widzę, tutaj potrafi jakieś triki. Wiciu, Wiciu szaleje, Wici to jest trickmaster. Ale piłkę przejmuje Mariusz Rashford. Zobaczmy Misia Balak. Ależ pięknie zwiódł rywala. Mariusz Rashford nie zastanawia się. Power shot 1-0. Wykorzystujcie te specjalności u zawodników, którzy posiadają power shota, bo Mariusz Rashford właśnie daje prowadzenie w drugiej minucie po fantastycznym strzale. A jeszcze lepszy w tym wszystkim był odbiór Misi Balaka. Bruno Fernandes od razu do Neymara. Zobaczmy, Neymar rusza z akcją. Zobaczmy, Neymar! Aj, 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 aj. Co on robi? Co on robi, proszę państwa? I na spokojnie, na krótko. Bruno Fernandes, schematem, schematem, zagrajmy. I jest Neymarito, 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 tańczy, tańczy. Son. Bruno Fernandes, będzie rzut karny, 6. minuta. Wspaniały początek tego zespołu. Zobaczmy, Neymar podchodzi do jedenastki. Cały czat podpowiada. United też wie, gdzie strzelić. Strzela w lewo, tak jak mu powiedzieli. I 2-0. Dziękuję, Michał od Petita za podpowiedź. Sorry za kontrowersyjnego karnego, ale lecimy dalej, Wiciu, lecimy dalej. Tornado Osiek, wiem, że to jest zespół, który się nie poddaje. To jest zespół, który walczy do momentu utraty czwartej bramki. Kyle Walker, zobaczmy, rozpędza się Kyle Walker, Walker sam, nikt do niego nie podchodzi, Walker. Mariusz Rashford, Mariusz Rashford. Jeszcze Mariusz. Jeszcze.
Z kancelkiem tym razem, z kancelkiem. Mariusz Rashford 3-0 i to jest 13 minuta. To jest, proszę Państwa, dominacja Rayo Esports. Resztę to gramy dzisiaj na transmisji. Link oczywiście do streamka w opisie. Godziny bardziej wieczorne, bardziej wieczorne. Nie wiem, czy to będzie 20 czy 22, coś w tym przedziale czasowym. Ta transmisja odbędzie się tutaj 83 bez szału. No a Was zapraszam do ostatniego meczyku w tym odcinku. Ej, no kurde, na fineskę, ale za lekko, no za lekko, ale bardzo ładna akcja, fajnie. Rozegrali panowie, jestem dumny. No i właśnie, tak trzeba tą fineskę, no i właśnie. Ja nie wykorzystałem on z tej akcji, jeszcze zrobił bramkę. Ale mamy Sona, jest wyrównanie. Let's go, do szatni. Ojej, oj. O, ale pięknie. Bez szans, ale super wykończę akcję. Pięknie, no rewelacja, znakomita akcja, znakomita akcja. Let's go, GG. Bartu. O stary! O stary! Sorry. <laughs> O, za mocne. Nice, nice, nice. Dobra, widzowie, 8-2, pierwsza połowa. Powiem tak. Nie ma tragedii, ale mogło być spokojnie 10. A teraz zerknijmy. Pierwsza paczka Stotw 1-3. Jest Włoch, bramkarz. Okej, to będzie chyba 82 overall z tego co kojarzę. O, tak też się dzieje, tak też się dzieje. Terracciano. Możecie dać znać w komentarzu, co wy trafiliście z paczki z informem. My Terracciano 82. No i to jest duplikat, oby był wymienny, no i bardzo dobrze. To jest dobra wiadomość, bo mamy w klubie wymiennego, więc zarobiliśmy poniekąd troszkę. Madagaskar, Madagaskar. Damian UCL w zadaniach, okej, okej. A tutaj Niemcy. Arsenal to może być Rüdiger, zerknijmy, zerknijmy, tak. Jest Rüdiger, no powiem wam dosyć mocno. Dosyć mocno. Rüdiger wymienny, warty prawie 70 tysięcy końców, no rewelacja. Bardzo ładnie. Duża paczka rzadkich piłkarzy tam, o kurde. Dobra, to otwieram szybko. Pik 83+. Jest Kanada, SPD, to bez historii.
I teraz paka za 100, 10 razy 83 plus, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Jest Szkocja, jest SP. Arsenal to chyba jakaś babeczka. I tak też się dzieje. Little z Arsenalu. A oprócz Little, Rafinha. Też ładnie i tyle. Kolejna paczka z informem przed nami. Lecimy do Szwecji, PS. Tak miałem w głowie, a może Kulusevski ma jakiegoś informa, no ale nie kojarzyłem. No i niestety jest to Duńczyk. Bardziej 80 overall. Tu, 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 tu. To misklik. Nie wiem, czemu pomyślałem. No przecież powiedziałem Kulusevski nawet, czyli wiadomo, że chodziło o Szweda. Co przyniesie nam ten inform napastnik? Okej, to będzie ten z Bundesligi, co tak dużo strzela. Guirassy, jakoś takiego, coś takiego. Tak jest, Guirassy. Nie mam pojęcia, jak się czyta nazwisko tego zawodnika. Możecie mnie uświadomić w komentarzu. Zobaczmy, kolejna paczka z informem. Czy to jest ten moment? Turcja, Turcja. Szukam jakiegoś dobrego Turka z Totwa, ale chyba nie znajdę. Nic mi do głowy nie przychodzi. Galatasaray. Nie rozmawiałem o Galatasaray na tym kanale może przez najbliższy czas. Biedny ja. Jeszcze mnie prześladuje Galatasaray. Mam dość. No to zobaczmy. Kolejna paka z informem. Jest Australia, jest LP. Jest Middlesbrough. I niestety McGree. O nie. To ja nie wiem. To ja nie wiem. No dobra, zobaczmy. Kolejna paczka. 1 z 3. Argentyna SP. Leverkusen Palacios. Jak wygląda ten Palacios? Palacios 83, no tak przeciętnie niestety. No dobra, to teraz 2 razy 85 plus. Coś nowego, jeżeli chodzi o paczki za FUT Champions. Bo 2 razy 85 plus pojawia się chyba od momentu wbicia 11 winów, a tu będzie z tego podwójny walkout. Lavelle jako pierwsza. Kto wyprosi panią Lavelle? Wyprasza ją Manią. Okej, 2 razy 87 w 2 razy 85 plus, więc myślę, że całkiem sympatycznie. Pani Lavelle warta kilkanaście tysięcy, Manią powinien być więcej. Tak jest, prawie 30 tysięcy. No dobrze, no to teraz jeszcze inform. No to zobaczmy, kto tutaj będzie, ale Australia to chyba LP 80 overall, coś takiego mi się kojarzy w głowie. Middlesbrough to oznacza jedno, nie jest kolorowo, 80. McGree. Zacznijmy od paczki z informem. Żeby załatwić to, jest Anglia, PS. Czy ktoś ciekawy dostał? No raczej ten klub mi nic nie mówi, więc zakładam, że to będzie właśnie Whittaker, 80 overall.